Kiedy słowo nie nie będzie już działało u dziewczyny? Witam. No, wielu z was się może zastanawia, kiedy dochodzi do takiego momentu, że to słowo nie, które wymawia kobieta, dziewczyna, no już sobie możesz z tym nic nie robić. Bo na początku często jest tak, że to nie naprawdę działa, naprawdę nie możesz przekroczyć tej bariery, no ale w oczach wprawnego działacza, no po pewnym czasie już te słowo nie u dziewczyny nie będzie miało mocy. I kiedy to się dzieje? Widzisz, no ja jestem gdzieś tam bardzo zawsze no taki spostrzegawczy, no ja jestem gdzieś tam praktykiem przez wiele, wiele, wiele lat. Nauczyłem się tego, że no już rozpoznaję te panienki, ich zachowania, bo one są zero, nazwijmy to jedynkowe, czyli no działają tak samo, no nie? Tam naprawdę są tylko różne mechaniki w zależności od typu dziewczyny, ale tych mechanik naprawdę nie ma dużo. Wręcz bym powiedział, że trafiamy tak naprawdę w życiu na trzy typy kobiety, no nie? Pierwszy, drugi i trzeci. <laughs> Nie, nie będę mówił, ale chodzi tu o to, że widzisz, na początku ustalmy, że dziewczyna będzie mówiła nie, no z czystej takiej niedostępności, no nie? Będziesz chciał pocałować czy coś, no nie, no co ty robisz? Nie, zostaw, nie dotykaj mnie, nie, no nie, no powiedziałam ci nie, co ty robisz? Jak ty się zachowujesz? No to wtedy okej, spoko, no nie? Choć już po takich gadkach, po tonacji kobiety, jak ona unosi się i tak dalej, ja już widzę, że mogę tu wjeżdżać moim buldożerem, no nie? Naprawdę. Znaczy, jak takie jest nie, takie stanowcze, krótkie, nie. Przestań, bo pójdę. Takie to już widzę, okej, dobra, nie, spoko. No ale po pewnym czasie, no te nie już nie działa. Naprawdę, ja już jak się później gdzieś tam zaczynam spotykać z tą dziewczyną, to to słowo nie już tak naprawdę w ogóle nie działa, w ogóle mam na nie totalnie wywalone, robię z dziewczyną co chcę. I kiedy następuje ten moment, to jest bardzo proste, kiedy dziewczyna się w tobie zakocha, zaangażuje, wtedy dziewczyny, naprawdę wszystkie, no nie wszystkie, które dziewczyny tam się zaangażują emocjonalnie, pamiętaj, emocjonalnie, kiedy dziewczyna się już zaangażuje, no to nawet jak była najgorszym kaktusem i to jest dla mnie zawsze takie, ja to lubię, bo to jest zawsze najgorsze, takie wredne laski, no nie, które po prostu czasem, wiesz, no No na przykład spotykam się teraz z taką laską, która na początku była taka, że potrafiła mi taką wiązankę sprzedać, jak tylko gdzieś tam ją dotknąłem, no nie, ej, no co ty robisz, no nie, uspokój się, no nie, no wyszliśmy tylko porozmawiać, no nie, wiecie, naprawdę twarda sztuka, twarda sztuka, bardzo dużo czasu mi zajęło, żeby ją pocałować, ogólnie z rok czasu, tu nie chodzi o to, że codziennie czy co tydzień się z nią spotykałem rok czasu, ponad nawet, ponad, no nie, ale zobaczcie, z przerwami i tak dalej, dopiero gdzieś tam po roku doszło do, nazwijmy to, pocałunku, gdzieś tam masę przerw było, no nie, bo ja wiadomo tam, no, kilkufrontowiec i tak dalej, wielofrontowiec, więc no dopiero, no nie, i ta dziewczyna, ja już widzę, że się zaangażowała, bo już ona pozwala mi praktycznie na wszystko, rozumiecie? Po prostu, no już robię z nią co chcę. Wiecie, o co chodzi? Nawet ją łapię za policzek, ona, wiecie, ja jestem taki jaskiniowiec w pewnych sprawach, ale wiem, że one to lubią, no nie, łapię za szyję, tak wiesz, przyduszę lekko, no nie, gdzieś tam, no taki psycho trochę, psycho, naprawdę, ja jak po prostu wchodzę do łóżka, czy całuję, to już po prostu psychol jeszcze do ucha mówię takie rzeczy, że tutaj nie mogę powiedzieć, bo od razu filmik poleci, <laughs> stanie po prostu ściągnięty, bo to ja takie rzeczy mówię, no nie, naprawdę, i one po prostu aż dreszcze czasem, widać, że tak, o kurde, dreszcze, gęsia skórka jej się zrobiła, więc ja wiem, że to działa, no nie. No i wiecie, i w momencie, gdy ja już widzę, że dziewczyna się zaangażuje, i to nie jest tak, że tylko jedna dziewczyna, bo to jest schemat, tak to nazwijmy. Wszystkie dziewczyny, które się zaangażują, pozwalają ci na wszystko i wtedy jest takie, no nie, no nie, no co ty robisz? Przestań, przestań. I ona ulega, wiesz? Może czasem będzie, no dobra, ale nie szarp mnie za włosy. Spokój się. Rozumiecie? I już ulega. I widzisz, laska, która jest taka, no, niedostępna i tak dalej, wiesz, taka, że w ogóle bałbyś się do niej podejść, no bo ma taką aurę negatywną, wiesz co chodzi. No to ona też na początku była dla mnie taka, wiesz, ale później, rozumiesz, dlatego ja lubię te takie wredulki najgorsze, bo one w środku są takie miękkie, że w ogóle one zawsze tak delikatnie całują, w ogóle to jest takie zawsze przeciwieństwo, to jest zawsze, ja po prostu dlatego uwielbiam te takie najgorsze Karyny, takie kurde, bo one po prostu na początku to jest taki kostium, no nie, to jest taki kombinezon, to jest taka astronautka, no nie, a w środku tam siedzi taka, naprawdę. I później już robisz z nią co chcesz. Później już robisz z nią co chcesz, naprawdę. To słowo nie już nie działa. Już nie działa, bo nawet po jej, ja widzicie, emocje widzę, no nie? Ja już widzę po niej, że ona tak wzdechnie, tak No i tak ci się da zrobić, no nie? Dlatego możesz z nią robić wszystko, już możesz później ją po prostu ładować we wszystkie dziury, strzelać gdzie chcesz, no nie, ona tam będzie marudziła czy coś, ale i tak ulegnie. Rozumiesz? No po prostu, bo już się zaangażowała, nazwijmy to zakochała się, no nie? Zakochała się, jest zaangażowana i powie, ale załóż gumę. Po co? Nie lubię, przestań. No załóż, no nie. I ona i tak mięknie. Dlatego gdy zbudujesz z kobietą odpowiednie połączenie emocjonalne, bo bez tego nie wejdzie, nie wejdzie. Właśnie dlatego ja zawsze mówię, skupiaj się z kobietami na zbudowaniu połączenia emocjonalnego, rozumiesz? Połączenie emocjonalne. Zapisuj się w jej główce. Zapisuj się w jej główce. Musisz być taki, nazwijmy to, fajny. Ona musi ci zaufać. No w pewnym sensie laski mi ufają, no nie? W pewnym sensie dziewczyny widzą mnie głębiej, tak bym to rzekł, no bo ja się otwieram też, no nie? Otwieram na tych spotkaniach, to jest ważne. Ja nie gadam o tym, że nie wiem, ile zarabiam czy coś, bo to nie jest ważne, tylko otwieram się tak głębiej, no nie? Rozmawiam z kobietą na takie bardziej wyszukane tematy, które po prostu, no, otwierają nas na siebie, przez co, no, dziewczyna, no, ten gadzi mózg pompuje w siebie tą chemię, no i uzależnia się od tej chemii, no i później dziewczyna, no, już ulega, no nie? Dziewczyna już ulega i robię z taką laską, co chce, no nie? Naprawdę. Dlatego wtedy słowo już nie, czy coś, to nawet nie wiem, bierzesz ją gdzieś tam w aucie, no jedziesz autem, autostradą, rozpinasz rozporek i ona, bierzesz jej rękę albo bierzesz za głowę, łap, bierz, no nie? Chowasz się za tirem, tylko mnie ciekawi, bo ja już takie akcje robiłem, czy ten pan z tira ma takie lusterko, że widzi mnie, <laughs> jak jadę za nim, czy on widzi? Bo jak tak, to wszystko widzieli. No nie, wszystko widzą, bo ten za mną, co jedzie, no to wywalone, no nie, on to tam, no ale dałem te słoneczniki, no nie, więc nie powinien, ale jeśli tak, to śmiesznie, no ale wywalone totalnie, no nie, więc widzicie. Zazwyczaj, no, dziewczyny wręcz chcą takich sytuacji, wiesz, zresztą moje laski to są takie, no nazwijmy to, no do 22 lat, no nie, no to jeszcze takie, nazwijmy to, laski, które otwarte są na wiele nowych rzeczy, jeszcze wchodzą w pewne rzeczy, no nie, i tak dalej, więc no powiem ci szczerze, że no nie wiem, jak to jest ze starszymi, bo no mnie starsze babcie nie interesują, no nie, naprawdę i no, ja lubię te dziewczyny i dlatego wiem, jak one gdzieś tam funkcjonują, choć mechanika kobiet no będzie już taka, wiadomo, Będzie taka praktycznie identyczna. Raz miałem taką sytuację z jedną dziewczyną starszą. To była jedyna w życiu dziewczyna, która była starsza ode mnie. Ale spotykałem się z nią tylko dlatego, bo mnie oszukała na wiek. Zaniżyła wiek, no nie? Zaniżyła wiek i tak jakoś się spotkaliśmy, bo ja też zaniżyłem <laughs> wiek. No ale później jak gadaliśmy, to już wyszło. No i wyszło, że jest starsza ode mnie, ale no była, nie dałbym jej tyle lat, tak super wyglądała. No taka Arabka, o. Taka Arabka, no naprawdę ciemna, no taka, no. No i powiem wam, było to strasznie nietykalska. No ale ja ją pocałowałem, bo już wiedziałem, że mi je z ręki i ona do mnie, odważny jesteś. No ja czemu? No bo mnie pocałowałeś. No i co w tym złego? A bo inni gdzieś tam, nawet powiedziała taka wyższa, a bo inni pytali się, czy mogą ją pocałować, no nie? A ty co im mówiłaś? No, że nie. <laughs> No nie, no ale mogłem ją zrobić, no nie? Mogłem ją zrobić, ale jeszcze wtedy byłem taki jeszcze młody, gniewny, że ja przykładowo do trzeciego spotkania gdzieś tam już nie zrobiłem nic z laską, to ja często wywalałem tą laskę, bo ja leciałem na scenę, mi się nie chciało gdzieś tam czekać miesiąca nawet. Ja byłem szybszy. Dzisiaj troszkę zwolniłem. Zwolniłem, choć w pewnych, jakby to powiedzieć, widełkach, no nie? Choć dzisiaj, no pewnie bym nawet te 2 miesiące poczekał, no i myślę, że bym ją zrobił, ale no mówię, ona była taka starsza. No w pewnym sensie mogłem ją zrobić. Tylko że no, nawet żałuję, no nie? Bo gdybym dziś poczekał, jeszcze tak sobie, no z dwa tygodnie, może 3, no ale inną ogarnąłem, młodszą, pamiętam, bo ja jak się z tą spotykałem, to oczywiście dalej działałem, no i po prostu młodsza, jakby to powiedzieć, szybciej z nią więcej rzeczy robiłem, a z tą to tak było, no strasznie taka mozolna, no nie? Pomimo tego, że też już później widziałem, że te słowo nie przerobiłem, no nie? Przeszło, czyli już zbudowałem z nią więź emocjonalną, już naprawdę pomimo tego, że się wkurzała, łapałem ją za rękę, wiecie o co chodzi, bo ona dawaj rękę, no bo ja jestem taki, że zawsze łapię laskę za rękę, idziemy za rękę, no nie wiem, że to też buduje niesamowite połączenie emocjonalne i tak dalej, i tak dalej, no i ona gdzieś tam, no co ty robisz, gdzie ta ręka, no nie mówię, dawaj, spokój się. No i łapało to ją tak, że się angażowała, później już sama do mnie gdzieś tam wypisywała, dzwoniła, chciała pogadać, więc widzicie, nawet ją tą później zostawiłem ją i później się do niej chyba po 2 miechach odezwałem, się znowu spotkaliśmy, ale znowu ona zaczynała te swoje, że ja po prostu, no psychika mi męczyła strasznie, no to była taka, ojejku. No ale no, No i później gdzieś tam dalej. Może jeszcze nas los gdzieś tam spiknie, no nie? No bo ja działam na podobnych rewirach. Jakbym ją zobaczył, to bym wiadomo. Więc no w uwodzeniu jest tak często, że no wiele się dzieje na przestrzeni wiele lat, no nie? Bo możesz spotkać dziewczynę po kilku latach, hej, hej i tak dalej i znowu wejdzie, no nie? Więc no wszystko jest możliwe. Jednak no mówię, zawsze dochodzisz do takiego pewnego momentu, w którym dziewczyna ci ulega. Po prostu już nie potrafi ci odmówić. Ona, chodźmy na łyżwy. Jakie łyżwy? Łyżwy są dla dzieci, przestań, no nie? Nigdzie nie idziemy. Chodź. No ale ja bym chciała na łyżwy. Nie, naprawdę, no. Chodź ze mną, ja zapłacę. Tylko chodź ze mną. No dobra, ale nie dzisiaj. W przyszłym tygodniu, bo dzisiaj po prostu mi się nie chce. No dobra, ale obiecujesz. No obiecuję. No. No i później do auta ją tam. Może być tak, że zapinasz laskę w aucie, a później ona już nie, nie, ja już w aucie nie, nie, tylko nie w aucie, proszę, tylko nie w aucie. No mówię, no dobra, to na aucie, <laughs> przed autem, na masce. No nie, więc widzicie, po pewnym czasie, no te kobiety ulegają, wiesz, ulegają naprawdę facetom, bo się angażują. I nawet te najgorsze laski, gdy dziewczyna się zaangażuje, no to ulega. Ulega, no i to jest oznaką tego, że no dziewczyna w pewnym sensie się w tobie zakochała, jesteś dla niej atrakcyjny. I to jest mój ulubiony moment w każdej relacji. Czasem jest tak, że na pierwsze spotkanie już dziewczyna już taka, wiesz, dajesz jej buziaka w policzek, a ona taka nic nie mówi i tak dalej. I wtedy, o, to już to jest spoko, no nie? To jest spoko. Bo widzisz, może być tak, że dasz dziewczynie buziaka, ale jej ciało powie, że ona taka troszkę niezadowolona była. Miałem sytuację, że pocałowałem dziewczynę, a ona, boję się ciebie. Wiecie, o co chodzi? Są różne, więc tu już widzę, no nie? Ale te boję się ciebie było takie, że uległe, no nie? Uległe. Co nie powstrzymało mnie do tego, żeby ją na koniec znowu gdzieś tam pocałować, no nie? Gdzie wydarła się na pół miasta, nie! No nie? I znowu zaatakowałem, bo chciałem później w policzek, bo ona... I znowu nie, no nie? No i to nie przeszkodziło w tym, żeby ta dziewczyna zrobiła miesięczną przerwę od spotkań i później znowu się spotkała i później weszło, rozumiecie? No tak to działa. No tak to działa. Dlatego widzicie, budujcie zawsze połączenie emocjonalne, bo to jest taki pomost do robienia z dziewczyną co chcesz. Że jej ciało jest twoim ciałem. Jej ciało jest twoim ciałem, robisz z nim co chcesz, a właśnie o to chodzi, że ty jako facet no chcesz po prostu robić z dziewczyną wszystko. Wszystko, na co masz ochotę. Wszystko, rozumiesz? No i to jest właśnie to. Dlatego w momencie, gdy dziewczyna się tak nazwijmy to zakocha, zbudujesz to połączenie emocjonalne, to wtedy na wszystko ci pozwoli. Sprawdzone info.